Dziś drugi dzień pracy. Hello!
O, odebrała kompozytki.
Tada!
Hair out of. Oh shit. Is that what you guys are doing?
A tak to wygląda, jak się właśnie szykujemy na sesję. Zobaczcie, kto jest głupek. Dziś drugi dzień pracy. Właśnie idziemy na lokację i ze mną jest Mary.
Oh, hello.
<laughs> Tak, będziemy razem robić sesję, kampanię chyba tutaj takiej greckiej marki, także jedziemy.
Τώρα πηγαίνουμε κανονικά
Naszą pierwszą lokalizacją, taką lokacją do sesji będzie kościół. Nie, i to nie jest sesja ślubna, po prostu <laughs> sukienek. A później będziemy chyba szli na plażę. Także no. Mam już make-up. Na obiadek.
πάει, θα σου εξαντλήσω κάθε λύση.
Wjechaliśmy właśnie na drugą lokalizację. Boże, dlaczego lokację? Podjechaliśmy na drugą lokację. I jest to naprawdę przepiękne miejsce, już wam pokazuję. Love this view. Dzień dobry wszystkim, mamy dzisiaj czwartek, czyli jestem tutaj półtora tygodnia w Grecji. Robię takie szybkie podsumowanie tutaj tego półtora tygodnia, <laughs> który spędziłam. Więc tak, w poniedziałek, jak może pamiętacie z początku, był wolny, także był wolny od pracy. Robię sobie śniadanko. Ale we wtorek, środę i czwartek miałam castingi. I razem zrobiłam ich 13 w te 3 dni. To jest naprawdę, myślę, że sporo. I we wtorek i w środę pracowałam. Miałam 2 dni pracy. We wtorek robiłam kampanię dla Pink Woman, a wczoraj, czyli w środę, robiłam kampanię dla takiej greckiej marki Atelier 53, 56. Taka, wiecie, greckie sukienki i tak dalej, taka typowo grecka marka po prostu. Dzisiaj jest czwartek, mam 2 castingi i przyjeżdża też do mnie Piotrek. Także ja się z tego powodu bardzo cieszę, <laughs> że mam tylko 2 castingi, no bo mogę, wiadomo, spędzić z nim czas i tak dalej. Nie wiem, jaki jest plan na weekend. To zobaczymy. Hello, hello! Idziemy razem na casting z Jasminą. I'm saying that we're going to the casting together.
Yeah.
So, mamy ze sobą kawkę, wzięłyśmy sobie na wynos i lecimy. Here.
This way, yeah?
But it's a red light, so we have to stay.
Okay.
<laughs> Yeah. No, oh, no, it's a green one.
Now we can go. Okay.
<laughs> Okay. Patrzcie, kto tutaj przyjechał. Hello.
Chcemy, żeby Jasmina spróbowała. Pokażę wam jej reakcję, żeby spróbowała naszego właśnie polskiego ptasiego mleczka. A ty zapnij rozporek, mordo. A my teraz idziemy coś zjeść. Aha, ważna sprawa. Piotrek nie śpi u mnie w apartamencie, no bo mieszkają z nimi modelkami, no i nawet nie mógł, pewnie zresztą to byłoby niekomfortowe, tylko wzięliśmy hotel. No. Poszliśmy sobie na taką kolację, późny obiad, kolację.
Siema wszystkim. Dawno mnie tu nie było, ale jestem.
<laughs> Tak. Restauracja to Taylor's House. Taka ciekawostka. Jak byłam sama w Atenach, to żyłam po prostu, wiecie, jak studentka. Sama wszystko gotowałam. No parę razy gdzieś dosłownie wyszłam. A przyjechał Piotrek i tutaj już rozpusta od samego początku.
No tak to jest, no. A tak spacerujemy. Domi idzie odebrać kompozytki. O, odebrała kompozytki, pokaż.
Taran.
Nazwa agencji, tak?
Tak to się prezentuje. Tak, z przodu mamy nazwę agencji, moje imię. A z drugiej strony są moje wymiary, które są totalnie inne niż w rzeczywistości.
Nie no.
Nie no tak, nawet rozmiar buta jest o dwa, wiecie, rozmiary za duży.
No trochę lekko zmienili, ale nie wiadomo czemu. Może tu w Grecji jakoś inaczej mierzą. <laughs>
No, tak, są tam dane do agencji i tak to wygląda. Taka moja wizytówka. Jeżeli chodzi o kompozytki, to w sumie zostawiam je na każdym castingu. Zawsze wyjmuję sobie jedną na casting. Ona jest na samym przodzie i jak klient otwiera moją książkę, to pierwsze co to ma kompozytkę i zazwyczaj ją sobie zostawia. Nie miałam jeszcze sytuacji, żeby ktoś jej nie zostawił. Nasze nosy powiedzą wam prawdę o pogodzie.
No ja nie mam czerwonego.
Ja mam.
No ale kolorowo nie jest. Jesteśmy teraz w hotelu. Po książkę.
I lecimy na casting.
Oh yeah. Tak właśnie wygląda chodzenie po castingach.
Tak, tak zazwyczaj właśnie jest, że jakby jesteś podaną ulicą, a okazuje się, że to jest troszeczkę w innym miejscu i w sumie chodzisz, pytasz się ludzi, bo nie wiesz dokładnie gdzie.
Trzeba szukać miejsca.
Na przystawkę takosik.
Napój bogów.
Napój bogów sangrię. Zobaczcie na to. Zobaczcie, gdzie
Co?
O Jezu, ja to sam nie mogę po prostu.
A ty mnie widzisz? Twarz moją?
Nie? Gdzie ty jesteś?
Ale widzisz moją twarz?
Bachelor, you're the only one from your country.
Moje oczy?
Tak.
Oczy widzisz moje? Nie. Ty, ja siebie nie widzę, ej.
Επόμενη στάση.
Nie mogę z nim. Nie skończyłam. Chciałabym pokazać naszym widzom, jakie ty masz durne pomysły po prostu.
Jakie ja mam zdolności po prostu, ja jestem jak jakiś super bohater.
Nie, no nie mogę.
Bo ja nie potrzebuję oczu, żeby widzieć.
Jezus Maria! Jak ja mam z nim wytrzymać? Jesteśmy sobie dzisiaj w greckiej restauracji. Wino w kuflu?
<laughs> Zamiast kieliszków to są takie
Tak.
szoty? Co to jest?
Oliwka.
To nie jest oliwka Brazil? <laughs> To ty? Jakaś taka mała, chyba schudła.
<laughs> Spróbuj. Dokładnie ostry. Ja nie chcę tego, ty spróbuj.
Dawaj.
Nie dawaj. Oliwka? No weź spróbuj.
To nie jest oliwka, ale gorzkie. To jest czy nie gorzkie?
No daj, dawaj.
Nie, nie chcę jeść.
No nie masz psychy?
Nie mam psychy. No dobra, ale masz, żebym wypluł gdzieś potem to?
No nie mam. Mam w kieszeni jak już. Nie mam. Nie? Popij winem. Wodą.
To jest oliwka, no. Ale nie.
Nie lubisz oliwek? Ja też.
Czy taka musaka, sałatka Cezar, a tu cacyki z pitą jakąś.
Przyjechał Piotrek, na vlogu będzie samo jedzenie i restaurację. To ja ciebie nagrywam, a nie ty mnie.
To najbardziej lubię.
<laughs> Tak, jesteśmy w restauracji, którą w ogóle znalazłam, chodząc po okolicy tutaj swojego Models Apartment. Bardzo fajne miejsce, jakby było ciepło, to w ogóle byłoby jeszcze bardziej cudownie.
No ale nie jest źle w sumie, przy tym temperaturze fajnie.
Tak, fajnie, bo są przygotowani w ten sposób, że są takie, wiecie, ogrzewacze. Miejsce nazywa się The Place.
I pyszne.
<laughs> Coco Mat.
Jak na królewicza przystało?
Tak. Zamówiliśmy pancake'i, of course, i wrapa. To jest w ogóle chyba wegetariańska.
Tak.
Słuchajcie, I will say in Polish, okay?
Go for it, yeah?
Jakby no, Jasmina jest nie z Polski.
Not Polish.
<laughs> No Polish, yes. I będziemy teraz robić wyzwanie i reakcję na ptasie mleczko. Jest to chyba taka polska słodycz, nie wiem, czy ona jest gdzieś w jakichś innych krajach?
No, I think it's the most popular in
This is the most popular.
You will say us, okay?
Okay.
That you ever taste something similar to this sweet.
Similar. Okay, yeah. Yeah.
Także mam też mleczko mny i to nie jest reklama. <laughs> I tell him that it's not advert or something like this. It's not sponsored.
Okay, yeah. <laughs>
So yeah. You
You're ready for this?
I'm ready. Is it chocolate like?
Yes.
Chocolate?
It's a chocolate outside, but inside it's something like you have to try it.
Yeah. With uh-huh. Okay, I have to try it first.
Yeah.
Yes. I'm excited. I love chocolate. Can I smell it? Mmm.
<laughs> Okay.
It smells nice. <laughs> Okay. First one.
This is mini version.
Okay. They have a bigger version?
Yeah. Yes.
Ah, it's like, yeah.
Okay.
Jedz, Simon, jeżeli masz ochotę.
So this is how it looks like,
Yeah, I've never tried.
<laughs> Yeah.
guys. <laughs>
<laughs>
Okay. Mmm. This is very similar to something I've tried before. But I think like in Costa Rica, you know?
Yeah?
Mm-hmm. It's like a marshmallow, right?
Do you like it?
It's no, it's not a marshmallow, but for you it maybe it's something
It's not, no.
Similar.
similar.
Mm.
I have to try one more.
This was nice.
So you can eat.
Mm. I can eat this like all the time. This was so good.
Yes, you can eat it all the time.
<laughs> No,
<laughs>
We'll send you.
but yeah, maybe you'll make me a package and then I'll send you my Swedish candy.
We'll send a lot.
Mm-hmm.
Mm, I'll take another one.
Yes, you can eat a whole package.
Yeah. No, no, we can all eat together.
Really.
But this was so good. Mm.
Tak jak widzicie?
Positive review. I really like it.
Yeah?
Mm-hmm. Mm, I'm satisfied.
Yay! <laughs> Yay!
Positive reviews.
<laughs> So good!
Yes. We love it.
<laughs> Yeah.
Mm-hmm. Mm.
Okay. Także dziękuję Wam bardzo. To był test smaku z Jasminą. I'm telling that it was something like test.
My first try.
<laughs> Yes.
Yeah. <laughs> Review.
And thanks for watching. <laughs>
Don't forget to like, comment, and subscribe.
Yes! <laughs> Oh God!
Yes. <laughs> Hope you like the review.
Oh, of course! <laughs> See you!
<laughs> Bye.
Bye! Kochani, ja już jestem w piżamce, ale mam za to żółte <laughs> rękawiczki i zaraz zobaczycie, co tu się będzie działo. Będzie grubo w ciul. <laughs> Z racji takiej, że mieszkamy cztery baby, możecie myśleć się, co tu będzie się działo. Idziemy pod prysznic. Oh, yeah, baby!
Ale to co, będziemy ciągnąć te losy, kto to zrobi?
Co? No ja już to robię.
Nie no, to nazwę.
No dobra.
Dobra, trzymasz kamerę.
Mogę ci, no nagraj ją.
Jesteś gotowa? Chcesz maskę?
Thank you, Sophia. What is happening? Oh, hello.
Hi.
We are filming big operation.
Out.
What happened?
We're taking our hair out of
Mmm. Mmm.
Oh, shit. Is that what you guys are doing? Ooh.
Why are you doing it?
O nie, nie.
No way.
Nie wymówię tego, o kurwa, nie. Sorry.
Oh, wow.
Pokaż to.
I think these are yours.
No?
Fuck you.
Yeah, we have a, like, yeah. We have a shirt
They are, I don't have long hair, like I'm a boy.
You're blonde? <laughs> Mm. Mm.
No to już nic nie ma. Kochani, to był właśnie operator dzisiejszej sytuacji.
Byłam ja.
Pozdrawiamy. Co ja z nim mam? Ta mi cebulę smaży o godzinie, kurde, 21. Ta tu garnki przypala i tutaj choruje później nie wiadomo ile.
Proszę. Proszę mi umyć to.
No Boże jedyny, no po prostu masakra. No witam Was serdecznie. Miałam małą przerwę od nagrywania. Jutro jest czwartek, jutro pracuję dla takiej marki. Nie będę wam mówić nazwy, bo i tak wam pewnie nic to nie da. Ale podobno będzie bardzo fajny fotograf. Tak. Który też właśnie był fotografem w Top Model greckim. Także wiecie. <laughs> Okej. No i co? W piątek jest znów święto tutaj. Także wszystko będzie wolne, będzie długi weekend, ale za to w piątek ma być 21 stopni, słuchajcie, także mam nadzieję, bardzo się w sumie cieszę, że mam wolne, no bo przynajmniej może jakoś fajnie skorzystamy z tego czasu tutaj z dziewczynami, gdzieś razem wyjdziemy, myślałyśmy nad jakimś piknikiem może, więc fajnie. Teraz takie moje jakby przemyślenia na temat tego, co się tutaj, jak tutaj mi się pracuje. Ludzie są ogólnie bardzo mili, bardzo w porządku. A jeszcze jedna sprawa, cały czas zapominam o czymś to powiedzieć. Jeszcze mam mieć robione testy z jednym fotografem w weekend, z którym pracowałam w środę. Też nie wiem, czy Wam o tym wspominałam, ale właśnie on bardzo mnie pochwalił, powiedział, pytał się mnie w ogóle, ile lat pracuję i w ogóle, że tak bardzo dobrze mu się ze mną pracowało, że strasznie go inspirowałam, że wiecie, koniec pracy, a ja cały czas jestem full energii i w międzyczasie robił mi jakieś portrety w ogóle, także fajnie. No i sam napisał do agencji, że chciałby mi zrobić testy. Napisał też do mnie taki fotograf na Instagramie. Bardzo mi się podobają jego prace, ale są takie trochę bardziej może komercyjne, coś w tym stylu. Nie, ciężko powiedzieć, zobaczymy, jaki mi zrobi. No i co? Jeszcze jedna rzecz. Właśnie dzisiaj byłam w agencji, tam spytałam się, jak tam z moim lotem. No i ogólnie oni właśnie, tak powiem wam, że chyba chcą, żebym tu została jeszcze, jeszcze dłużej. Frappuccino i piękna pogoda dzisiaj. Hi!
Hello.
Tak, mamy 20 ponad stopni, także chillujemy na dworze. Jest super. Wypas. Na sesję jedziemy kamperem. Także jak będzie to w plenerze, to przynajmniej będzie się gdzie przebierać. Jesteśmy właśnie na lokacji. Jesteśmy na łące.
I takim kamperkiem. A tak to wygląda, jak się właśnie szykujemy na sesję. Nasz kamperek, tutaj mamy wszystkie dodatki, tam są ciuchy, tu mamy buty, tutaj było studio makijażu i fryzur, także słuchajcie, wszystko na tip-top. Tu mamy tu łazienkę, także jest super, a tak wygląda jeden z outfitów. Dziś pokażę Wam, co jem w ciągu dnia, od śniadania do kolacji. Mam nadzieję, że nie będę oszukiwać żadnymi przekąskami, także lecimy ze śniadaniem. Także pierw dodaję jogurt, później granolę, którą dodaję, i następnie zajmiemy się owocami. Dobra, pokroiłam banana, winogrona, ananasa, dodaję i teraz jeszcze migdały. Na końcu wszystko posypane cynamonem i tak to wygląda. Teraz zabieramy się za obiad. Będzie to coś, co ciężko w sumie czymś nazwać, taka potrawka, nie wiem, skroję paprykę, cukinię, cebulę, czosnek, trochę mam marchewki. Dodam fasolę, kukurydzę, pomidory w puszce, trochę koncentratu i z ryżem. Myślę, że będzie spoko. Pokrojone. Pierw zaczniemy od podsmażenia cebuli z czosnkiem, później dodamy marchewkę, paprykę z cukinią. To są najtwardsze rzeczy, więc będą potrzebowały po prostu najwięcej czasu, żeby się poddusić. Ugotowałam ryż, dorobiłam jeszcze trochę guacamole. No i tak to wygląda. Dobra, jeżeli chodzi o wczorajszą sesję, to bardzo, bardzo fajnie. No, musiałam wstać o 5:20, a jeszcze była zmiana czasu, więc trochę jakbym wstała o 4:00, więc nie było łatwo, byłam ultra zmęczona, ale bardzo fajnie się pracowało. Też pracowałam właśnie z fotografem, który pracował również dla greckiego Top Model, także mieliśmy o czym gadać. Bardzo szybko efekty jakby tej całej pracy wyszły, bo dosłownie chyba tam po 2 dniach, także już Wam tutaj wklejam. Koniecznie dajcie znać, co myślicie. No, ogólnie praca na planie, na łące <laughs> była bardzo, bardzo fajna, przyjemnie, wszystko fajnie, także wszystko na plus. Dziewczyny, jeżeli któraś z Was będzie kiedyś na kontrakcie mieszkała przy stacji Keramikos, a wiem, że dużo modelek jednak tutaj mieszka, to bardzo chciałabym Wam polecić piekarnię, która nazywa się Mary's Bakery. I jest super. Pani ma takie wszystkie takie greckie specjały, prawda, Zosiu?
Tak, polecamy.
I ostatnio, w ogóle bardzo długo też jest otwarta, to też jest bardzo fajne.
Oj. I dają za darmo czasami.
Tak, ostatnio byłyśmy o której? O 22 chyba w tej piekarni dostałyśmy 2 darmowe bułeczki. <laughs> Także bardzo fajna pani, tylko nie mówi po angielsku, ale da się z nią dogadać, także polecamy.